Dziś robisz ze mną boksa na 18. urodziny dla dziewczyny lub chłopaka. Zaczynamy. Bierzemy boksa, mamy folię, gąbkę, żebyście wszyscy wiedzieli, co jest po kolei, bo później jest, że gąbka jest sucha. Nie, nie jest, zawsze są mokre. I gipsowa. I lecimy, wbijamy gipsóweczkę. I teraz przywiążemy wstążeczkę, żeby nadać mu po prostu takiego wyrazu słodyczy. Dołożymy jeszcze jedną. A czemu nie? Na bogato. Dobra, mamy to. Tada! Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba i czy to jest fajny pomysł na prezent na 18. urodziny.